Już teraz, bo my jako stowarzyszenie po prostu bijemy na alarm i krzyczymy o problemie, bo, bo problem może nas dotknąć z większą mm, nomen omen mocą, niż się komukolwiek wydaje. To jest raz. Dwa, co w perspektywie krótkoterminowej. No bo do czasu, kiedy uruchomimy na dużą skalę program energetyki jądrowej w Polsce, musimy czymś się ogrzewać, musimy czymś zasilać także ten na przykład przemysł, który wymaga energetyki elektrycznej. No więc w tym wypadku mam złą wiadomość dla wszystkich, którzy chcieliby już za chwilkę odejść od węgla. My od węgla odejść nie możemy po prostu. Mamy głównie energetykę postawioną na yy, węglówce. To jest niemalże trzydzieści gigawatów zainstalowanej energetyki i my tego łatwo nie zamienimy na inną energetykę, bo realną energetyką, która może zamienić węglówkę, jest jądrówka, która, jak mówimy, dwie dekady.